Dobra, złapaliśmy właśnie stopa. Ogólnie I'm from Poland.
Uh, you are from Poland?
Yeah.
Oh! I have friends in Poland, uh, in Sosnowiec.
Dobra. Okej. Jest nasz ziomek z Luką, normalnie zdjęcie sobie ma. No i kurczę, i to jest właśnie, to jest właśnie życie. Świat jest mały, słuchajcie. A teraz mój telefon się przegrzewa, więc nie wiem, czy mi go zaraz nie wywali, bo jest ze czterdzieści stopni i tak naprawdę nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. A oto jest dom Luki Modricia. Dobra, znalazłem najbardziej optymalne miejsce do łapania autostopa, czyli oczywiście przystanek autobusowy. A dzisiaj zmierzamy do domu rodzinnego Luki Modricia. Oczywiście przygotowana na kartonie, napisana destynacja i będziemy stać, zobaczymy, co z tego wyniknie. Jesteśmy bezpośrednio już na prostej drodze do domu, w sensie Modricia, a nie mojego. No ale w każdym razie zobaczymy, jak to tutaj z łapaniem stopa w tym e, mieście. Dobra, złapaliśmy właśnie stopa. Ogólnie I'm from Poland.
Uh, you are from Poland?
Yeah, dobra.
Oh! I have friends in Poland, uh, in Sosnowiec.
Okay.
Sosno, wiedz, że cię kocham. Tak sobie możesz k***wa powiedzieć do drzewa, bo tutaj o tym mieście nie powiedział nikt nigdy.
Many times, I, three, four times I was in, uh, in Poland. So I want to, to tell you uh, about Luka. Subasic, Luka, me, a guy who died on the Zadar Stadium, Hrvoje Čustić. Uh, the, the stadium in Zadar is uh, named by him. And uh, I work in the hospital. So I, I, I was uh, on the emergency when uh, they bring him to, to us. Sad story.
You said you play with Luka? Yeah.
Yes, yes. In, in,
And you, you are playing like uh, on, on street or in club?
so I, I will show you. No, no, no. Um, we play. Uh, I play in in uh, for club uh, club in my uh, uh, my village, Posedar. Yeah? He play in Zadar, and uh, that is uh, Zadar region. And uh, you have selection uh, selection of kids.
Aha.
Uh, then we go to play to, with uh, Split region, uh, then Dalmatia region.
A, okej.
I will show you something.
Okay.
It was before uh, World Cup.
Dobra, tutaj jest nasz ziomek z Luką, normalnie zdjęcie sobie ma. No i kurczę, i to jest właśnie, to jest właśnie życie. Świat jest mały, słuchajcie. What's your name, by the way?
Ivan.
Iwan. No więc Iwan z Luką sobie zdjęcie zrobili, no i klasa, tutaj sobie nawet grali z tego, co zrozumiałem.
Jesteśmy już na kompletnym zadupiu. Udało się ogarnąć transport z jakimś gościem, który grał w dzieciństwie z Luką Modriciem. No i nawet zdjęcie pokazał, więc nie gadał tutaj głupot jakichś totalnych. Tutaj mamy już widok na góry. My jesteśmy dosłownie pośrodku niczego. To są tereny, które zostały yy, odbite z rąk Serbii przez Chorwatów yy, podczas yy, końca wojny w domowej w yy, Jugosławii. I tutaj właśnie nastąpiły ostateczne starcia. Jesteśmy przed wioską Maselnica, która jest miejscem, w którym odbyła się ostatnio rocznica odbicia Maselnicy, co oznaczało tak naprawdę punkt zwrotny, jeśli chodzi o Chorwatów i ich późniejsze losy. A teraz mój telefon się przegrzewa, więc nie wiem, czy mi go zaraz nie wywali, bo jest ze czterdzieści stopni i tak naprawdę nie mam pojęcia, yy, co mam teraz zrobić. Mam pięć kilometrów, piechotą muszę przejść chyba, bo chyba nikt mnie nie weźmie. No a teraz będą na mnie trąbić pewnie, czemu yy, idę ulicą czy coś. No ale w każdym razie tak to właśnie tutaj wygląda. Wszedłem już na lokalną dróżkę, która prowadzi bezpośrednio do domu Luki Modricia. I z ciekawostek mamy tutaj góry. I z tych właśnie gór wieje najsilniejszy wiatr w Chorwacji, który nazywa się Bura i osiąga prędkość do dwustu czterdziestu kilometrów na godzinę. I z ciekawostek widziałem y, pole normalnie solarne, które no, zostało po nim już tylko stelaże, i powiedział mi, że po tym jak przeszła dwa lata temu wichura tędy, no to zwiało po prostu wszystkie panele solarne, więc nie ma żartów tutaj.
A też nie ma żartów tutaj dlatego, że trafiłem na bardzo fajny dzień, gdzie jest czterdzieści stopni Celsjusza, a przypominam, że mam do przejścia yy, mniej więcej półtora godziny yy, pieszo teraz, potem jeszcze nagrać materiał i wrócić na ulicę i potem czekać łaskawie, aż ktoś zlituje się nade mną, żebym mógł wrócić autostopem bezpiecznie do Zadaru. Ewentualnie zawsze jest po prostu coś takiego jak przysługa za przysługę, czyli po prostu danie w łapę, żeby ktoś ciebie gdzieś zawiózł. No ale miejmy nadzieję, że nie będzie trzeba korzystać z takich usług. A tak, proszę Państwa, wyglądają zabudowania na chorwackiej wiosce pośrodku szlaku górskiego. Jak widać, nadgryzione trochę zębem czasu, ale funkcję swoją sprawują i ludzie tu mieszkają. Więc domyślam się, że nie jest aż tak źle, jak mogłoby się wydawać. Dotarłem w takie oto miejsce, gdzie jest ścieżka na szerokość jednego metra. No i ciągnie się tutaj po prostu kamienny murek. Prawdopodobnie tutaj za młodu Luka Modric mógł wypasać kozy, jak na tych słynnych zdjęciach. Dobra, doszliśmy do wioski Modrici, więc jesteśmy już niedaleko naszego celu. Dobra, przejeżdżało coś akurat i patrzcie, co się trafiło, kurde. Nic nie jechało i nagle taki bus. Kurde, no to się nazywa mieć po prostu farta albo totalną głupotę. No ale w każdym razie jedziemy i mam nadzieję, że wrócimy mniej więcej o tej dwudziestej. No i tyle w temacie. Tutaj właśnie swoją przygodę z piłką nożną rozpoczynał chłopak, który osiągnął więcej, niż można by się było po niej spodziewać w jakimkolwiek innym uniwersum. Chłop rozpieprzył całą piłkę nożną, jeśli chodzi o tytuły, zwycięstwa, osiągnięcia i tego typu inne pierdzielenie. No ale skąd ja mam wiedzieć w ogóle, jak on się może czuć, skoro jestem tylko przeciętnym chłopem, który tutaj dotarł? No oczywiście mogę wiedzieć, jak się czuł wchodząc tutaj, ponieważ no zajęło mi to yy, z samego dołu półtora godziny, żeby tutaj wejść. A weźmy też pod uwagę, że dostałem jeszcze na koniec podwózkę, dzięki której nie musiałem iść trzech kilometrów więcej. E, a tutaj właśnie tak się prezentuje cała okolica. Dookoła dosłownie nic nie ma. Totalnie nic. Nawet jest znak zakaz wyprzedzania, ale kogo tutaj obchodzi, żeby kogoś wyprzedzać, jak tutaj nikt nie jeździ.
W oddali widać naszego ziomeczka, który nas transportował tutaj. Kurde, dobra morda. Ogólnie dzięki niemu dostaliśmy się tutaj w miarę szybko. A oto jest dom Luki Modricia, a właściwie jego dziadka, wraz tutaj z jakimś garażem i innymi przybudówkami. Tak prezentuje się widok na całą okolicę, a właściwie na dosłownie nic, bo w okolicy totalnie nic nie ma. Za domem znajdują się dosłownie już y, tylko pola minowe, które teoretycznie y, są już usunięte, ale kij tam wie tak naprawdę, jak z nimi tak naprawdę jest. Y, No i tak się właśnie prezentuje całe to domostwo, o którym tak głośno ostatnio, ze względu też na to, że przyjechał tutaj ostatnio y, Kowasić, z tego co pamiętam, i zostawił tutaj koszulkę w wejściu, po której już oczywiście śladu nie ma. Tutaj mamy już dom od strony wewnętrznej. No i tak to właśnie się prezentuje, że tyle krzyku, oto i tyle. Tutaj jest też wejście od boku, bo z przodu jest całe zakratowane i można tędy sobie wejść właśnie do środka. I tak wygląda mniej więcej po prostu izba tylna. Tutaj mamy rynnę, więc prawdopodobnie tutaj po prostu już był taki spadzisty dach. Na koniec jakaś piwniczka czy coś w stylu, żeby przechowywać po prostu jedzenie z tyłu domu. Tak prezentuje się część garażowa. Wejdziemy sobie tutaj, popatrzmy. Wygląda to następująco. Nic za bardzo tutaj nie ma, ponieważ cały dom został zrujnowany przez wojnę między Serbią a Chorwacją. Tutaj jeszcze są nawet jakieś blaszane drzwi, ale w zasadzie w środku nic już nie ma. Poza kilkoma otworami, żeby tutaj jakieś światło wlatywało. No i prętami na górze. Sam dom jest w takim stanie, ponieważ został zrujnowany przez serbskie wojsko, które wkroczyło na tę ziemię i dziadek Luki Modricia został przez nich zamordowany. Jeden z ludzi odpowiedzialnych za ten dom powiedział, że chciałby zbudować w nim, a raczej zamieścić w nim Muzeum Luki Modricia. Proszę bardzo, jakby się ktoś zastanawiał, gdzie skończył Titanic, no to właśnie w Zadarze, na poboczu drogi.